Siemano, MyCyRycy z tej strony i zapraszam was na kolejny odcinek Surrondead. I niestety jest problem, bo <laughs> wyszedłem z gry, chciałem jechać, tutaj kojoty były do zlikwidowania, ale wyszedłem z gry i wszedłem do gry i nic tu nie ma, niestety. Więc pomyślałem, że możemy wybrać się tu. Tu jest jakiś bunkier, więc nie wiem, czy mam jakiekolwiek szanse, żeby tam się bawić i walczyć z kimkolwiek, ale chciałbym z ciekawości zobaczyć, jak to wygląda chociaż. Bo jakieś kikardy mamy. Mamy trochę jakichś kikardów, to gunsy w ogóle są. O, czekaj, czekaj, czekaj. Może byśmy tu weszli. Zmienię sobie jedną brońkę, tą snajperkę na inną broń. Na 7,62. Bo nie mam do tamtej snajperki, nie mam amunicji. <coughs> Niestety. Więc wolę mieć coś po prostu, co będzie strzelało. Nawet jeżeli będzie strzelało głośno i nie tak mocno jak tamto. No i co? I sprawdzimy w takim razie. To kurde lipa z tym, że... Czekaj, czekaj, czekaj. Zróbmy tak. Lipa trochę z tym, że się resetują questy, jak się wyjdzie z gry, więc tak kurde nie fajnie, nie fajnie. Niestety, ale no trudno, no trzeba będzie się liczyć z tym, że jak się jakiegoś questa weźmie, to niestety trzeba go ukończyć. To jest a nie, to jest dłuższa Heavy Scope, jest dłuższą broń, tą dłuższym celownikiem, dalszym. No więc niestety, o tam jakaś ciekawa skrzyneczka widzę. To bierzemy, to bierzemy. Przydałby nam się właśnie jakiś tłumik do 7,62. Może nam się uda coś zgarnąć. Jak otworzymy może jakieś skrzyneczki ładnie. No tam dalej nie pójdzie, nie pójdzie. No. I co? W którą to stronę? To jest takie nieresponsywne, w sensie tak nieintuicyjne. Jak w Skyrimie to było takie, że kurde, no git, że dało się wyczuć. A tutaj nic się nie da. Nic się nie da wyczuć. Szczególnie, że się strasznie przycina to, jak się otwiera te zamki. Więc to jest zdecydowanie... O, widzicie, jak to jest? Niby macham, a to jest... No i co, w tą złą stronę, czy nie? W złą stronę. Teraz tą stronę trochę bardziej? No. Zaraz wszystkie mi wywali.
Lockpiki. Noż cholera jasna. No przecież już jest praktycznie, no. W końcu. A, coś ciekawego. 6x7 Patrol Backpack. No to nie za bardzo. CR36. Nie, to jest inne. No ale weźmy te magazynki, bo magazynki można fajnie sprzedać. On jest 6x7, czyli on ma mniejsze wymiary niż to, nie? A one mają dużo, one mają 7x9. 6x8, 6x8. Nie, te są większe, a mają wielkość taką samą, tak, tak. Ale weźmy może go po prostu, żeby był, w sensie wrzucimy go do tego, do samochodu. A tu <clears throat> emergency drop, ok. To ciekawostka. Uuu. 28, 111. Właśnie, no to kurde, ten jest niby lepszy. 15%, a na kryta ma większe szanse. Kurde, shotgunik. To jest G28, to jest ten, co my mamy tutaj. No to wrzućmy go gdzieś w takim razie. Może nam się przyda. To tego też weźmy. Jak fioletowy, to fioletowy to fajny, nie? MRS-ka sobie zjemy. O, od razu na seteczkę. To weźmiemy, bo to jest w sumie całkiem fajne. To. Czy my chcemy to brać? Weźmy to w takim razie jeszcze. Czy coś na górze nam jeszcze się... Na górze całkiem sporo rzeczy nam tutaj się czeka na nas. Całkiem sympatycznie. Jeszcze sejfik. Nie wiem, ile mamy lockpicków. Musimy lockpicki dorobić w ogóle. To jest AR-15, 31, 113. Uuu. No. No, kurde, całkiem spoko. Czekaj, no to zaraz tutaj zrobimy podmiankę. Pyk, pyk, jeszcze jeden ten. Zrobimy tak, zrobimy tak. I teraz tak, to wywalmy. I tu włóżmy wszystko. No całkiem sympatycznie to wygląda. A jeszcze dołóżmy. No, czemu ty nie idziesz tu? Idziesz tu, dobra. 7,62. A to jest 28, 112. No to nie, ten jest gorszy. Dobra, to sobie zapakujemy, to sobie zapakujemy. To tego nie chcemy chyba, nie? To też tam raczej nie będzie potrzebne, ale sejfik. Czy serio nam został tylko jeden lockpick? Serio, serio? Serio, serio? Chyba nie. O właśnie, wydaje mi się, że miałem ich zdecydowanie więcej. Ale jak to się tnie!
Nie rozumiem tego. Będą kredyty? Będą kredyty. Open. Cyk, cyk. I kredycik kolejny. 17 kredytów. Muszę znaleźć w ogóle typa, który sprzedaje, znaczy handluje tymi rzeczami za kredyty. Raz go gdzieś widziałem, ale nie pamiętam za cholerę, gdzie on jest, nie? Niestety. Czy my coś stąd chcemy? Ammo crate'a mamy. Hemlighty możemy wziąć, ale to nie wiem, czy tam się przyda w ogóle. No i tyle. <clears throat> Oho. <laughs> Aha. <laughs> Dobrze. Dobra, sprawdźmy, jak wygląda w takim razie to... Niedźwiedź, ty! Normalnie niedźwiedź. Kurde. Jak to wygląda? Jedziemy tu i skręcamy tu. Więc zobaczymy, jak to się... Goni mnie? Nie goni. Dobry miś. Dobry misio. Dobra, i my jedziemy tutaj. Tylko już widzę, że tu jest... Oho. To jest wieżyczka, czy co to strzela? Co to strzela i w kogo to strzela? Jakieś ferale, co? Kurde, ty. Kurde, ty. Armored Feral Hunt. Kurde, piesek zombie, ty. Pytanie, w kogo ten... Czy to wieżyczka ładuje tam w kogoś? Cały czas? No, daj się łeb ustrzelić, o. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. A ty? Kto to był? Co to było w ogóle? Jest undead. No tu kurde, całkiem grubaśnie, nie? Czekaj, weźmy tu, podjedźmy.
To wygląda, kurde, całkiem, całkiem grubo. Dobra, podjedźmy samochodem, zróbmy trochę hałasu. Wyciągnijmy może trochę tutaj typów. Tu cholera nic nie widać. Oho. Miny, radiacja. Kurde, nie wiem, czy tu atakować w ogóle to miejsce. Chyba, kurde, odpuścimy na razie, bo to widzę, że tutaj jest strasznie, <laughs> tutaj jest mocno. Dobra, pojedźmy sobie dalej. Na razie to nie jest chyba na nasze siły. Więc sprawdźmy, co jest tu po prostu. Sprawdźmy, co jest tutaj. Bo jak my dostajemy od takich kmiotków tutaj, to będzie tylko gorzej, nie? Więc może na razie na spokojnie. Może na razie na spokojnie, bo ja tutaj, kurde, nie widzę zbyt dobrych prognoz, jeżeli chodzi o wbicie się tam. Szczerze powiedziawszy. Muszę wziąć lepszą broń. To na pewno. Się dozbroić trochę bardziej. Jakieś granaty może? Czy więcej koktajli Mołotowa? Też się może przydać. Bo na razie, no, jak zobaczyłem to, <laughs> że jeszcze miny w okolicy, to może jednak, kurde, nie. Może jednak odpuścimy troszeczkę. Więc tak, kurde. <laughs> Niezbyt to sympatycznie wyglądało, szczególnie, że nic nie widać. Muszę znaleźć, kurde, się dowiedzieć, czy tu jakiś lepszy armor jest. Lepiej się przydały pewnie jakieś legendarne bronie już tam, chociaż te legendarki to tam pewnie dropią, nie? A zjedz to od razu. Więc może się przygotujmy, szczególnie, że to wygląda na takie już kozackie, mocną bazę. W sensie mocne miejsce. <clears throat> Może najpierw tu bym pojechał w sumie, o, to sprawdził. Bo tu mam w ogóle klucze, taki kardy mam chyba na lotnisko. Zaraz zobaczmy. Tu miałem? Tu miałem. Airfield. No, to jest to chyba. To jest prywatny bunkier, laboratorium, Creek Prison i FOB Bravo. Jeszcze żebym wiedział, co gdzie jest, nie? To by w ogóle było elegancko. Ale podjedźmy może właśnie tam. Zobaczmy, czy jest tam coś ciekawego. <clears throat> Jak tam sytuacja wygląda. I wtedy podejmiemy decyzję może, nie?
Tego nie potrzebujemy. Fajnie by było zacząć od czegoś lżejszego. Może nam coś by wpadło ciekawego. O, Harry Potter? Nie ma Harry'ego Pottera pod schodami? To jak to tak? Dobra, tu sprawdźmy na szybkości. To bierzemy, to bierzemy. To nie, gdzie ja to trzymałem w ogóle? A tutaj, okej. To trochę jeszcze lockpicków mamy w sumie. Więc nie ma tragedii. Beton. Mieszać beton. Czy ja ten beton gdzieś wziąłem sobie? Kurde, znowu mam taki syf. Tyle wszystkiego. <clears throat> Mam tyle wszystkiego, a nie mam tłumika do 7,62, nie? To jest elegancko. Dobra, jak to wygląda? Jesteśmy tu. To trzeba było się zawrócić. Zawróćmy się. No ten, mówię, ten bunkier jest chyba takim, kurde, ostatnim naszym przystankiem, nie? Zawędrowałem za daleko prawdopodobnie. Jest to zdecydowanie, zawędrowałem za daleko, szczególnie jak słyszę te wieżyczki, które prują tam, bo to chyba wieżyczki. Tak mi się przynajmniej wydaje, to no może na razie nie. A, cześć niedźwiadku. Cześć niedźwiedź. O, jeszcze pani niedźwiedź jest. Pięknie. Ciekawe, czy jest mini niedźwiedź. I w prawo. Tu w prawo odbijamy. Kurde, szkoda, że nam te questy się zresetowały. A jeszcze użyłem z laptopa i taka to dupa trochę. Że był i miejscówka, gdzie był. Czekaj, co to jest w ogóle? Tam są ludzie? Co to za ludzie? A są kojoty, ty. Czekaj, dawaj, sejwika zrobimy szybkiego. I zobaczymy, co tu się dzieje. Postrzelamy troszkę. Pyk. Pyk. O kurde, trochę ich jest, ty. O, ale dostał w czapę. Przeładować. Mamy chyba jeszcze jeden magazynek. Tak jest. A i czapa. Reszta gdzie? Gdzie oni poszli?
Gdzie oni są? Ty. O, tam są, tam są, tam są, tam są. Myk w hedzika. Myk. Kurde, elegancko. Elegancko wycięci w pień. Coś tu ciekawego mieli? <clears throat> Mogę podjechać w sumie, nie? M4. No to M4 nie potrzebuję. Buciki, buciki mam, to też mam. AR-15, to to jest AR-15, nie? Tak. Wodę sobie weźmiemy. No i dobra, elegancko, wycięci. Co to jest? A, drzewko po prostu. Czy tam ktoś jest jeszcze? Nie wydaje mi się. <laughs> Ale tam się ładnie ścięci, co? Kurde, jak ja wolno biegam w tym armorze. Albo w tym, że mam tak dużo wszystkiego przy sobie. Też tak może być. Dobra, tu jest kolejny. Padnięty, ziutek. O, co ty masz? Nic tu nie masz. Kurde, broń trzyma w ręku, ale nic nie ma, nie? Lutu żadnego. Dobra, dobra akcja. No to przystaneczek cały mieli, kurde. Ty, czy to jest? Ej, uuu. O, znowu airfield. Okej, dobra. Bierzemy ammo. Bierzemy amunicję, bierzemy to. To wrzucamy tu. To jest znowu AR-15, nie? <clears throat> Ty. To mnie ciekawi. Kurde, nie można. Nie dla mnie to. Nie, lipa. Myślałem, że sobie mogę zapierdzielić im tego. Że zapierdzielę im samochodzik, a to nie można. Aj, szkoda, szkoda. Ale tu jakiś high tier jest. Uuu. Alice Pack. M4, Heavy Scopik. Bierzemy. Czekaj, bo tu jest... Uuu. Co to jest? Can Harvest Rock. A, weźmiemy to, bo wygląda ładnie. O, znowu mamy do Airfield. Oil Rig jeszcze jest. Kurde, ile tego jest, panie. Dobra, otwórz. To pootwierać trzeba paczuszki. Pootwierać paczuszki. <laughs> Ale to głupota jest, nie? To trudno, no, co wam powiem? Co to jest? To wektora. Dobra, no to dawaj, walnij tutaj. To gdzieś tutaj się schowa. To pyk, albo nie, pyk, o. Ten się nie zmieści, ten się nie zmieści, ale to się zmieści. Coś się zmieści jeszcze, to się zmieści. <clears throat> 175. Ten plecaczek w sumie można by było wziąć, nie? <clears throat> Do samochodu. On jest całkiem, całkiem duży.
Od razu co? Pyk, pyk. Tutaj jakąś brońkę się klepnie. Chociaż czy my chcemy te brońki? Kurde, tylko miejsce zajmują. Dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Pyk. Uuu, o tak. To my chcemy. To tak. Skara 30. To jest 68, nie? A to jest full auto, czy nie? Nie. To takie coś to my chcemy, oczywiście. Dobra, wciepnijmy. I granacik nawet jeszcze jest. Kurde, elegancko. G28, to jest G28, nie? Tak. Kurde, nie? No to tak, to tak. Takie rzeczy to nas cieszą akurat. Jakie tu centrum dowodzenia w ogóle mieli, ty. To nie takie słabe ziomy. Mam bardzo dużo apteczek. <clears throat> No dobra, podjedźmy w takim razie. Zobaczmy te lotnisko. Jedziemy co? Tu prosto i tu spróbujemy odbić, nie? Albo jeszcze zobaczymy obok, co tam jest. Czy tu już jest radiacja? Bez kitu. I miny. To spierdzielnie, to co się stanie? Dostaniemy miną. Coś się stanie? No coś czuję, że tutaj, kurde, zajechałem tak... <clears throat> O, tu jest airfield, okej. Czekaj, ale nie, no to tu jest airfield, police station, po prostu. A tamto to będzie... Gdzie będzie? Naokoło aż trzeba jechać, ty. Czy nie przebijemy się? To się przebijemy tutaj ładnie. Dobrze by było, nie? Się tu przebić. Kurde, nic nie widać zaraz będzie. Ty, no jest droga, pyk. No jest tutaj, co? To kurde... Co tu będzie? Pytanie. Co to będzie? Jak te filtry tu działają w ogóle? 97%, dobra. No dobra, no co ja wam powiem? Przeczekamy tutaj chyba miejscóweczkę i spróbujemy tutaj przeatakować, nie? To jest Airfield Police Station.
No ale to bardziej to będzie chyba, nie? Czy to? Kurde, pochodzimy tutaj. Tylko no nie w nocy, nie teraz, nie tutaj, nie w mieście. Więc przeczekamy do rana, prześpimy się, bo mam chyba jeszcze nawet, mam nawet chyba śpiworek, o. Pyk. Mogę spać. Ale to już w następnym odcinku, a wy zostawcie suba, zostawcie lajka i co? I widzimy się już w eksploracji pewnie, kurde, lotniska. Więc bajo!